Cześć, witajcie serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam dla Was świetny trening, który możecie wykonać dosłownie wszędzie, bo jedyne, czego potrzebujecie, to mata bądź ręcznik i gumy miniband, najlepiej gumy minimum dwie, o dwóch różnych oporach, aby móc sobie je dobrać do swojego poziomu zaawansowania i do danej partii mięśniowej, którą będziemy trenować. Dzisiejszy trening świetnie modeluje sylwetkę i jest świetnym rozwiązaniem, jak jesteście na przykład na wakacjach i nie macie dużo czasu na trening, ale chcecie tak konkretnie przetrenować całe ciało. No dobra, to co? Startujemy, zaczynamy sobie od rozgrzewki, zaczynamy marsz i obszerne krążenia ramion do przodu. Trening będzie krótki, więc rozgrzewka również dosłownie chwilka, kilka minut, to samo do tyłu, ale pamiętajcie, aby nie pomijać tego elementu, ponieważ rozgrzewka nie tylko zmniejsza ryzyko kontuzji, ale też sprawia, że jesteśmy dużo bardziej efektywni w rundzie głównej. I wymachy po przekątnej do tyłu, cały czas maszerujemy. Jeszcze cztery, trzy, dwa, jeden. Super. I teraz skręty tułowia. Dokręcamy jedną stopę do środka, tak aby wykonać rotację wewnętrzną w bioderku. Jeszcze cztery, trzy, dwa, jeden. Super. I przechodzimy do przysiadów. dziesięć. Pupa nisko, biodra do tyłu. Zobacz bokiem. Hop, góra. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Mamy miejsce z tyłu. Robimy zakrok i wymach. Druga noga, zakrok i wymach. Jeszcze pięć powtórzeń na każdą ze stron. Zakrok, wymach. Zakrok, wymach. Aktywny pośladek, aktywny brzuch. Nie pochylamy się zbyt mocno do przodu. I lecimy. Jeszcze dwa. My jesteśmy w słonecznej Hiszpanii, niedaleko Malagi, w Benalmadenie. Piękna miejscowość, bardzo Wam ją polecam, jak będziecie w Hiszpanii. I pajace. piętnaście, hop, góra. siedem, osiem. Jak ciężko albo z jakiegoś powodu nie możesz skakać, wykonujemy wersję łatwiejszą. I jeszcze cztery, trzy, dwa, jeden i pięknie. I bardzo ładnie. I lecimy teraz, słuchajcie, już z rundą główną. Bierzemy sobie gumę. Na start rekomenduję Wam gumę o większym oporze, bo najpierw popracujemy sobie na dolne partie ciała, na pośladki oraz uda. Zakładamy gumę pod stawem kolanowym I zaczynamy sobie od przysiadu. Hop. Stópki troszeczkę szerzej niż biodra, palce stóp lekko skierowane na zewnątrz. Zobacz bokiem. Hop. Dół wdech, góra wydech. Cały czas pilnuj, aby mocno odwodzić kolana na zewnątrz. Hop. Osiem, dziewięć. Próbujemy do piętnastu. Super, jeszcze chwilka. Cztery, trzy, dwa, jeden. I zostajemy teraz w pozycji takiego półprzysiadu i odstawiamy stopę do boku. piętnaście ruchów na każdą nogę. pięć, nisko na nodze. sześć, siedem, osiem, dziewięć. Trening jest krótki, ale naprawdę bardzo intensywny. Uff, te kilka minut robi robotę. Idealnie mamy przed pójściem na plażę. Druga strona. Hop, piętnaście. Nisko na nogach i próbujemy. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i jeszcze siedem. W tym ćwiczeniu zdecydowanie sprawdzi się guma o większym oporze. Jeszcze raz. I brawo. Super. Pięknie. Zdejmujemy gumę i przechodzimy teraz do ćwiczenia. Świetne ćwiczenie, które angażuje przede wszystkim nasze pośladki, ale jak dobrze je zrobimy, a zaraz Wam powiem, jak to zrobić, to pracuje również cały core, mięśnie brzucha i ramiona. Pierwszy ruch to jest lift do tyłu, drugi lift do boku. W tym ruchu staramy się nie skręcać biodrami. Aktywny tułów, brzuch napięty, a odcinek lędźwiowy jest skierowany w stronę nieba bądź sufitu. Czyli lift do tyłu, lift do boku, a następnie przenosimy stopę do boku i zbliżamy dłoń do przeciwnej nogi. I zaczynamy. dziesięć takich ruchów. Dwa, hop. Lift tył, lift bok. Przód i hop. Zbliżamy stopę. Cztery, hop. Pięć. Wygląda niewinnie, ale to ćwiczenie naprawdę jest bardzo wymagające i pięknie angażuje wiele grup mięśniowych naszego ciała. A na tym bardzo, bardzo nam zależy. Hop, jeszcze dwa powtórzenia. Super. Jeszcze raz. Lift, nie bujamy biodrami, miednicą i teraz zostajemy w pozycji i dyszka. Raz, dwa. Tylko muskamy stopą o kostkę. I jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i brawo. Ukłon japoński. Złap oddech.
I zmieniamy stronę. Aktywujemy tułów, czyli wykonujemy taki koci grzbiecik na trzydzieści procent i druga noga to samo. Lift tył, lift bok, stopa przód i zbliżamy teraz prawą dłoń do lewej kostki i walczymy o dychę. Hop. Trzy. Tak jak mówiłam, to świetny trening, który możecie zrobić na przykład na wakacjach. Sezon wakacyjny się zbliża. Na wakacjach, kiedy nie mamy ze sobą dużo sprzętu, możemy spokojnie, nawet do bagażu podręcznego, zabrać ze sobą gumy miniband, które są naprawdę super gadżetem na trening, które z powodzeniem zastępują nam obciążenie zewnętrzne, zajmują mega mało miejsca i nawet jeśli nie będziecie mieć ze sobą maty, to jak najbardziej możecie wykorzystać ręcznik z pokoju hotelowego, tak jak ja. Jeszcze raz. Lift tył, lift bok, stopa do przodu i zostajemy. I hop. dziewięć, osiem, siedem, sześć. Kalorie lecą jak szalone. Pięknie wzmacniamy całe ciało. Dwa, jeden i brawo. Super. Pięknie. Zakładamy teraz gumę, ale tą gumę o nieco mniejszym oporze. No chyba że jesteście osobami bardzo zaawansowanymi, to jak najbardziej możecie spróbować większego obciążenia. Zakładamy sobie teraz gumę na dłonie. Przechodzimy do pozycji podporu, ale aktywujemy pupę, brzuch i lecimy. Jedna pompka i wiosło. Jedna pompka i wiosło. I walczymy o ładnych dziesięć powtórzeń. Trzy za nami. Postarajcie się podciągać gumę nie pod klatkę, tylko pod biodro. Dzięki temu pięknie popracują wasze plecy. Na nich się też mocno chcemy skupić w tym ćwiczeniu. Siedem, osiem, wytrzymaj jeszcze tylko dwa. Pali klata, palą ramiona, palą plecy ostatni. Uff. Mamy to. Ekstra. Kładziemy się teraz na plecy i słuchajcie, zakładamy gumę o mniejszym oporze na stopy. Kładziemy się teraz na plecy w ten sposób. Ręce zakładamy za głowę i teraz jedną nogę prostujemy, drugą w tym samym czasie przyciągamy do klatki piersiowej. Z wydechem łączymy dłonie pod kolanem. Wdech i wydech. Powtarzamy to samo na drugą stronę. Chciałabym, żebyście w tym ćwiczeniu czuli, że główną pracę przyjmuje tutaj wasz brzuch, a nie nogi, nie zginacze biodra. Jeśli tak jest, to znaczy, że musicie zmienić gumę na nieco mniejszy opór.
Albo jeśli bardzo mało czujecie brzuch, możecie spokojnie założyć gumę o mocniejszym oporze, ale nie sądzę, bo to naprawdę super challenge'ujące ćwiczenie. Jeszcze cztery. Hop. Ale grzeje słoneczko, nie wiem ile teraz stopni w Polsce, ale u nas dzisiaj piękne dwadzieścia dziewięć, a mamy drugi czerwca. I jeszcze dwa. Jeszcze raz. Ostatni. Oh my god. Mój brzuch pali, słuchajcie. Wiecie, mam niecałe dziesięć minut ćwiczeń na moim pulsometrze, bo zazwyczaj ćwiczę w pulsometrze, a słuchajcie, sto kalorii spalonych. Więc gdyby taki trening polecieć przez godzinkę, to możecie sobie łatwo policzyć, że naprawdę byłby świetny, świetny wynik. I przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Teraz lewa nóżka prosta, prawa lekko ugięta i zaczynamy. Świeca i opuszczamy nogę nad ziemię. Próbujemy dziesięć takich ruchów. Trzy. Lekko odrywamy biodra i opuszczamy nogi nad ziemię, starając się w taki sposób zaangażować brzuch, aby dół pleców cały czas był w kontakcie z matą. Dzięki temu mocno wzmacniamy brzuch i nie obciążamy odcinka lędźwiowego kręgosłupa. Ostatni raz. Super. Lewa noga wędruje do dołu. Wdech. Prawo uginamy, wydech. dziesięć. Wytrzymaj. siedem. sześć. pięć. Jeszcze chwilka, wytrzymaj. Mi też jest ciężko, ale wiem, że na pewno dasz radę. I pięknie przyciągnij kolanka do klatki piersiowej. Wyprostuj prawą, ugnij lewą i zaczynamy świeca i opuszczamy. Jeśli czujesz mocne napięcie w odcinku szyjnym kręgosłupa, możesz spokojnie położyć sobie głowę na matę. Ważne, aby podczas opuszczania nóg nad matę twój dół pleców był cały czas mocno dociśnięty do maty. Jeszcze trzy, ostatnie dwa, jeden. I pięknie, i lecimy. Hop. Dziesięć, osiem, wytrzymaj. Siedem. Ostatkiem sił próbujesz. Jeszcze tylko chwila. Końcóweczka. Trzy, dwa, jeden. I brawo, wyciągaj ręce. Rozluźnij brzuszek. Tak jest. I słuchajcie, wstajemy, zakładamy teraz gumę o większym oporze.
W ten sposób nad nasze kolanka. Mamy troszkę miejsca z tyłu i przechodzimy najpierw zakroku do tyłu, a później do zakroku skrzyżnego. Ważne, żebyście w tej pozycji proste plecy troszkę bardziej pochylili do przodu, czyli nie robimy takiego klasycznego zakroku, tylko bardziej pochylamy się do przodu, aby mocniej zaangażować pośladek. Następnie po tym ruchu będziemy robić zakrok skrzyżny. I próbujemy jeszcze osiem powtórzeń. Let's go. Raz. Hop. I dwa. Proste plecy, pochylasz się do przodu. Pilnuj, aby kolano tej nogi stabilizującej, która jest z przodu, nie wpadało do środka. Nie wpada nam do środeczka. Nasze kolano nie lubi bardzo takich ruchów. Kolano ustabilizowane nad stawem skokowym. I jeszcze chwila, trzymaj. Ostatnie dwa. Jeszcze raz. I zostajemy z tyłu i pulsy. osiem, siedem, sześć, pięć. Proste plecy, pochyl się do tyłu. dwa, jeden. Brawo. Chwila luzu i zmieniamy stronę. Zaczynamy. Zakrok tył i skos. Zakrok tył i skos. W tym ćwiczeniu akurat gumy materiałowe, miniband, sprawdziłyby się troszkę lepiej, bo przy takich ruchach po prostu nie wpijają się w ciało, ale ja osobiście dużo bardziej preferuję ćwiczyć z gumami miniband gumowymi, ponieważ można je dużo bardziej porozciągać. Ale to jest oczywiście kwestia bardzo indywidualna. Jeszcze raz. I tył, pulsy. osiem, siedem, nisko, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Uff, mamy to. Słuchajcie, wielkimi krokami będziemy się już zbliżać do końca. Zakładamy teraz gumę nad stawy skokowe i będziemy robić przez trzydzieści sekund pajacyki. Zaczynamy. Albo wersja łatwiejsza, odstaw, dostaw, cały czas opór na gumie, albo klasyczne pajace, jak wolisz. Wybierasz wersję dla siebie i próbujesz. Wydech, wdech, wydech. I tutaj, jeśli możesz, przyspieszasz. Hop, hop, hop. Jeszcze chwila. Dziewięć.
Końcówka. Trzymaj. Trzy, dwa, jeden. I brawo. Mamy to. Bardzo ładnie. I kładziemy się na plecki. Zakładamy gumę na stopy. Ręce przenosimy za głowę. Tutaj proponuję Wam wziąć gumę o większym oporze i zaczynamy rowerek klasyczny. Wydech, wydech, wdech pomiędzy. Piętnastka i super. Pięć, sześć, siedem. Nie wiem jak wy, ale ja już jestem cała mokra. I po treningu <laughs> chyba wiecie, co zrobię. Skakuję do basenu i mam nadzieję, że woda jest chłodna, bo jeszcze się nie kąpałam. Cztery, trzy. Mocna rotacja tułowia, czyli nie taki krótki ruch, ale mocna rotacja. Dwa, jeden i brawo. Brawo, brawo, brawo. I słuchajcie, część wzmacniająca za nami. Przechodzimy teraz do rozciągania, do którego też wykorzystamy sobie gumę mini band. Zakładamy sobie gumę tą o zdecydowanie większym oporze na lewe śródstopie. Chwytamy w miarę blisko stopy i przeciągamy sobie prostą nogę w stronę klatki piersiowej. Palce na siebie, pięta do sufitu bądź do nieba, jeśli trenujecie w plenerze, tak jak ja. Dzięki takiemu ustawieniu mocno rozciągniecie nie tylko tył uda, ale również łydkę. Nie szarpiemy, nie pulsujemy, nie szukamy maksa. Mniej więcej siedem, siedem punktów na dziesięć. Jeszcze trzy, dwa, jeden. Super. Prostujemy teraz drugą nogę i przenosimy tą nóżkę na zewnątrz. Prawą rękę przyklejamy do podłoża i lekko unosimy nogę. Chcemy rozciągnąć wewnętrzną część uda, czyli przywodziciele. Jeszcze trzy, dwa, jeden. Wracamy. Przeciwna dłoń chwyta za gumę, drugą rękę przyklejamy do podłoża. Lewa łopatka też jest przyklejona do maty i wykonujemy taką rotację. Stopa wcale nie musi dotknąć do podłoża, ale chcemy poczuć rozciąganie kręgosłupa i zatrzymaj. Głowa skręcona w stronę przeciwną do stopy. Trzy, dwa, jeden. Super. I teraz zmieniamy stronkę. Zakładamy gumę na prawą stopę. Przeciągamy prostą nogę w stronę klatki piersiowej. Nie szarpiemy, nie pulsujemy. Na koniec tylko statyczny stretching.
Cztery, trzy, dwa, jeden. Wyprostuj nogę, wyprostuj rękę, przenieś nóżkę na zewnątrz. Skręć głową w stronę przeciwną i poczuj rozciąganie wewnętrznej części uda oraz bioderka w okolicy pachwiny. Jeszcze cztery, trzy, dwa, jeden. Zmieniamy rękę, druga ręka przyklejona do podłoża i robimy precelka, czyli świetne ćwiczenie rozciągające przede wszystkim nasz kręgosłup z dużym naciskiem na odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Powoli wracamy i pięknie jeszcze pośladek, który rozciągniemy sobie na siedząco, lewa pięta blisko i odpychamy prawe kolano na zewnątrz w ten sposób, aby poczuć rozciąganie prawego pośladka. Jeszcze cztery, trzy, dwa, jeden. Tak jest. Zmieniamy stronę. Lewa noga na prawą, wypychamy kolanko na zewnątrz i zatrzymaj. Cztery, trzy, dwa, jeden. Siadamy, łączymy stopy, prostujemy plecy i wypychamy kolanka na zewnątrz. Cztery, trzy, dwa, jeden. Tak jest. I przechodzimy sobie teraz jeszcze przodem do maty, do pozycji psa z głową do góry. Jeśli macie problemy z odcinkiem lędźwiowym kręgosłupa, wykonujemy sobie wersję na przedramionach, nie wisimy. W ten sposób barki są aktywne, głowa, wzrok do sufitu. Jeśli nie bolą Was plecy w odcinku lędźwiowym, śmiało wykonujemy wersję troszkę bardziej zaawansowaną i rozciągamy tutaj mięśnie proste brzucha i uelastyczniamy odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Powoli wracamy i przechodzimy do psa z głową do dołu, biodra do góry i do tyłu. Postarajcie się na tyle, na ile dzisiaj pozwala Wam ciało, wcisnąć Wasze pięty w podłoże i wyprostować nogi w kolanach. Trzy, dwa, jeden. Dłonie wracają do stóp. Tak jest. I stajemy sobie troszeczkę szerzej. Lewa noga ugięta, prawa do tyłu. Chwytamy lewą dłonią za prawe przedramię i przechodzimy do skłonu bocznego. Chcemy poczuć przyjemne rozciąganie całego boku Waszego ciała. Zmieniamy stronę. Tak jest. I z wydechem wchodzimy do skłonu bocznego i zatrzymaj. Cztery, trzy, dwa, jeden. I pięknie. Brawo! Wielkie dla Was brawa. Super robota. Możecie być z siebie dumne. A ja Wam bardzo dziękuję i zapraszam Was serdecznie do kolejnego odcinka. A ten piękny strój, który mam na sobie, jest z marki Carpatree, której jestem ambasadorką i na hasło FitByAgata macie minus trzydzieści procent rabatu. Udanych zakupów i do zobaczenia w kolejnym odcinku.